Czołem, Wiara tu Pench, witam wszystkich w moim retrokącie i w kolejnym odcinku, w którym popowiadam wam o czynności prostej do wykonania, acz niekoniecznie prostej dla każdego, o czynności bardzo wręcz oczywistej, acz przez wielu niebranej nawet pod uwagę. Generalnie o czynności tak banalnej, że nagrywanie o niej materiału zdaje się być zbyteczne. Jednak robię to, bo wiem, że nie jeden na tym może skorzystać. A mowa będzie konkretnie o tym, jak w bezprzewodowym, oryginalnym padzie od Sony PlayStation 3 DualShock 3 Sixaxis wymienić akumulatorek na nowy. Czyli tak, jak mówiłem, czynność banalnie prosta, natomiast dodatkowo od siebie dorzucę jeszcze info o tym, na jaki zamiennik warto wymienić oryginalny akumulatorek, żeby nie utopić niepotrzebnie kasy i nie dać się wrobić w zapewnienia producenta o większej pojemności akumulatorka oraz zabawy przez nawet parę tygodni na jednym ładowaniu. Więc jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak wymienić akumulatorek oraz na jaki zamiennik warto się zdecydować, albo po prostu posłuchać mojego monologu, bo tak, to zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, Pench uczy i bawi, zatem daj mu suba <laughs> już teraz. Zaczniemy od banalnego wręcz banału, czyli kiedy należałoby zainteresować się wymianą akumulatorka. Jak wiadomo, główny powód to, pomimo usilnych prób naładowania pada oraz widocznych oznak ładowania, czyli migające diody, brak reakcji ze strony akumulatorka. To oczywiste, tak samo jak drastycznie szybkie rozładowywanie się po naładowaniu. W moim przypadku pad po naładowaniu potrafił wyjechać akumulatorek do zera w ciągu niecałych 3 godzin grania, co jest zdecydowanie oznaką jego ostatniej prostej. Dodatkowo po naładowaniu oraz nieużywaniu pada, po uruchomieniu konsoli nawet już po 3 dniach, konsola zgłaszała konieczność ładowania pada. Rozładowywanie w trakcie spoczynku to też oznaka wykańczającego się akumulatorka. Niestety największym wrogiem ogniw litowo-jonowych zaraz obok typowego starzenia się takich ogniw jest rozładowanie do zera i utrzymywanie takiego stanu przez długi czas. Mój pad ewidentnie u poprzedniego właściciela leżał nieużywany parę ładnych lat, więc nie dziwne, że akumulatorek w końcu skapitulował. Doładowanie takiego akumulatorka to nic złego, a nawet czynność zalecana. Generalnie idealne warunki dla takiego ogniwa to ładowanie od 20 do 80%. Przeładowanie również nie jest korzystne. To nie czasy ogniw niklowo-kadmowych, gdzie istniało coś takiego jak pamięć baterii, które należało formować i zachowywać cykl rozładowania do zera i pełnego ładowania. Dlatego dziś zajmiemy się wymianą akumulatorka w moim padzie. Zanim jednak do tego przejdziemy, słów parę na temat zamiennika, jaki warto wybrać. A wybór mój padł na takie oto cudo, które według Google aktualnie jest najbardziej popularnym wyborem ludzi chcących zreanimować pada. Akumulator ten to typowy Chińczyk, brandowany dla niepoznaki taką elegancką i przyjazną nazwą, co jest popularną praktyką wśród chińskich producentów sprzętu. Cud, że nie daje lekko z niemieckiego, czyli że wiecie, solidne takie. W każdym razie akumulatorek można dostać wszędzie, nawet w tym sklepie, co włącza jakieś tam niskie ceny czy coś. Jego pojemność to 650 mAh i to akurat dobrze, bo wiecie, jak ktoś wam pisze, że taki akumulatorek ma dwa razy większą pojemność, to sprzedaje wam pic na resorach. Tyle większa pojemność wiąże się z większymi wymiarami ogniw, zatem takie cuda to między bajki można włożyć. Niemniej jednak ten akumulatorek zbiera dobre opinie, a do tego można go kupić za coś około 30-40 zł, w zależności gdzie kupimy. Do tego ma rok gwarancji, myślę, że warto dać mu szansę. I właśnie taką szansę zamierzam dać mu teraz, zatem zapraszam do stołu.
Dobra, zabieramy się za wymianę akumulatorka. Generalnie ten akumulatorek przychodzi w takim fancy opakowaniu, bardzo fajnym, Cameron, Sino, takie, wiecie, typówki, takie Chińczyki nazywają takimi różnymi nazwami te swoje rzeczy, żeby wskazywało to, nie wiem, na prestiż, na coś, prestiż, prestiż pełnym ryjem, no nie wiem, generalnie całkiem to ładne, powiedzmy, dobra. Akumulatorek, jaki jest, każdy widzi. Dobra, bierzemy się za wymianę, więc obracamy pada do góry, nogami, że tak powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć wkręcików, mały krzyżak, bierzemy się do akcji. Ostatni wkręt zawsze się nie chce poddać. Generalnie dobrym pomysłem jest posiadanie magnetycznej końcówki, której oczywiście nie mam. Znaczy jest, ale przestała działać, także wiadomo. Mamy wszystkie pięć, raz, dwa, nie, gdzie pięć? Jeszcze jeden jest. Mamy wykręcone wszystkie wkręty, zatem bierzemy się za otwieranie. Musimy przycisnąć tutaj generalnie troszeczkę obudowę. Dół obudowy przyciskamy i otwieramy to w górę. Rozchodzi nam się w ten sposób, tak? Musimy teraz uważać, żeby nie ciągnąć do góry, bo pamiętacie, że tu musimy te triggery wymanewrować. Najlepiej to podnieść sobie w tą stronę i przez otwór tutaj ładnie je wciskając, o w tę stronę, ściągnąć obudowę. Wszystko w temacie. Pamiętajcie, że musimy tu wcisnąć, bo tu jest taki ząbek, taki zatrzask. Musimy ten zatrzask uwolnić, wtedy obudowa nam się otwiera w tą stronę. Manewrujemy sobie te triggery, tutaj robimy tak, żeby nam się nie rozjechały, nie rozpadły, po co mamy to ruszać. I mamy środek naszego pada i mamy baterię, którą teraz będziemy wymieniać. Oryginalna bateria litowo-jonowa Sony, tak? Made in China też, ale Sony. Jak to robimy? Bardzo prosta rzecz. Generalnie mamy kabelek, cieniutkie kabelki, wtyczkę. Musimy wymanewrować. Najlepiej to jakimś podważyć czymś, ale generalnie powinno to pójść lewo, prawo delikatnie. I mamy baterię zdemontowaną, oryginalną. Zdemontowana bateria oryginalna prezentuje się tak. Ona ma 3,7 V, 570 mAh. No ta ma 650, tak, miliamperogodzin. Generalnie prezentują się bardzo podobnie. Jeżeli chodzi o grubość, o wymiary, bardzo podobnie, tak? Bardzo, to bardzo podobnie wyglądają. To, co się różni, to ten ma krótki kabelek, oryginalny akumulator, a ten ma dłuższy, taki nie wiadomo po co, ale Chińczyki dali dłuższy kabel. Co to powoduje? Musimy uważać, jak montujemy, jak wkładamy nowy kabel, podłączamy, żeby schować go tutaj w to gniazdo, do środka tutaj. W przeciwnym razie możemy go przyszczypnąć, możemy go przerwać przy montażu obudowy. Także musimy na to uważać. No ale generalnie tak one się prezentują, tak to wszystko wygląda. Teraz bierzemy się za wymianę, montujemy na sam pierw, na sam początek. Dobrym pomysłem jest sobie włożyć po prostu wtyczkę tutaj, bo później jak założymy akumulatorek, to będzie nam ciężko to zrobić, bo to jest, umiejscowienie jest jej takie, nie inne. Trzeba to po prostu się troszeczkę z tym namanewrować. Ale jest to do zrobienia. Jak ktoś ma grube palce, tak jak ja, To będzie miał męczarnię. Jeszcze tutaj na tej kamerze w tą stronę, widzicie, nie chcę to za bardzo wejść. Trzeba się do tego przyłożyć inaczej. Oczywiście te mają być w górę, skierowane tako i musimy to tutaj spróbować wsunąć, żeby nam to weszło. Zakończyło się sukcesem. Udało mi się tutaj to wmanewrować. Nie jest to taka prosta i oczywista rzecz, czynność, ale jednak jest do zrobienia. No i montujemy sobie nasz akumulatorek. On się tutaj musi zmieścić tutaj w te sanki. Nie wiem, czy... O, już nawet działa. <laughs> Przycisnąłem niechcący przycisk. Nie wiem, czy go założyć w tą stronę, czy go założyć w tą stronę. Generalnie on i tak, i tak będzie pasował. To teraz dobrym pomysłem byłoby, tak chyba jest nawet lepiej, w tą stronę, żeby go założyć. I teraz dobrym pomysłem byłoby wciśnięcie, zaraz dokończę, tylko wcisnę ten kabelek tutaj, żeby on był tutaj w środku, żeby mi się tutaj nie przyszczypał gdzieś. O, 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 coś ten deseń, tak to zostawimy. Generalnie oryginalny akumulatorek był montowany chyba w tą stronę, a ja go zamontuję w tą stronę. Nie ma to chyba znaczenia, a jak będzie miało znaczenie, to zaraz go założę w drugą stronę. Generalnie tak wygląda zamontowany akumulatorek, zamiennik, tak. Teraz nie pozostaje nic innego, jak złożyć do... O, <laughs> wkręt wypadł. Złożyć z powrotem obudowę, całość do kupy. Pamiętajcie, tutaj mamy przycisk do parowania urządzenia, do resetowania urządzenia, gdy go wciśniemy, żeby zresetować urządzenie. Generalnie to potrafi ten plastik wypaść. Musimy pamiętać, żeby go włożyć odpowiednio, żeby to było na swoim miejscu, żeby go nie zgubić, bo zostaniemy później bez przycisku do resetowania urządzenia. No i składamy z powrotem. Manewrujemy triggery. O, uważamy, żeby akumulatorek nam nie wypadł, co się oczywiście nie do końca udało. Siedzisz tu, dziadu, siedzisz. Próbujemy złożyć te triggery. Tak o. Próbujemy zrobić to tak. Teraz powinno... O, proszę bardzo, weszło. Trzeba się troszeczkę namanewrować, ale jak się pomanewruje troszeczkę, to to się zejdzie. Jest ok. Mamy pad złożony. Złożony, wszystko jest jak należy, nic się nie haczy. Wszystko jest ok, wszystko jest ok. No cóż, czy działa? Działa, proszę bardzo, ładnie. Oczywiście pada trzeba naładować, rzecz oczywista. Natomiast czynność uważam za zakończoną. To jest cała operacja. Więcej tutaj nic nie ma. Nie pozostaje nic innego, jak skręcić go teraz w całość, czego nie będę wam już pokazywał. Wszystkie wkręty na swoje miejsce muszą wejść. Także ja skręcam, robię cięcie i wracam za moment. Dobra, po wymianie, jak zaleca producent, pada należy naładować do prawie 100%. Wiadomo, że to jest pojęcie względne. Producent pisze o 100%, jednak wiadomo, że to kontroluje elektronika i to nigdy nie naładuje się do 100%. No ale naładować go jednak trzeba. Dobra, zatem biorę się za ładowanie i za testy. No i wracam z moimi przemyśleniami. Dla was to będzie chwila. Kwestia cięcia, dla mnie parę dni, no bo muszę go potestować i naładować. Dobra, słuchajcie, magicznie wracam za chwilę, a tak naprawdę minął spokojnie z miesiąc, <laughs> jak nie więcej. I teraz tak, jak to wszystko wygląda? Mam tutaj to zapisane, także będę się posiłkował notatkami. Pad ładował się ze złącza USB w komputerze, bo tak ładowałem nie z konsoli podczas używania, tylko ze złącza USB w komputerze. Jakieś 3 godziny się ładował. Przez ten czas naładował się w pełni. Konsola pokazywała, że 100%, czyli 4 chyba kreseczki, tak?
4 kreseczki, czyli 100% baterii naładowane. I po tym, jak naładowałem, grałem na trochę w Killzona trójeczkę i tak naprawdę w ciągu dwóch sesji, dwie sesje miałem, dwa podejścia. Oczywiście nie jedno po drugim, tylko tam w jakimś czasie, no ale generalnie jeden dzień, drugi dzień, powiedzmy. Po jakieś 2 godziny, jedna sesja po 2 godziny, czyli 4 godziny grania. Przez ten czas zrobiłem, nie wiem, około połowę gry, w mojej ocenie, coś takiego. Po tym, jak skończyłem grać na tej konsoli, to pad przeleżał nieużywany spokojnie ze 3 tygodnie. Po prostu leżał. Jak pamiętacie, mój pad z oryginalną baterią, która jest aktualnie tutaj w tym pudełku włożona, podczas leżakowania też tracił napięcie, tak? Po prostu nie trzymał w ogóle prądu, a ten leżał po takim używaniu, graniu, leżał spokojnie 3 tygodnie, ponad, albo około 3 tygodni. I teraz tak, aktualnie konsola pokazuje pojemność 3/4, także akumulatorka jeszcze jest dostępna. Czyli 4 godziny grania, leżakowania z 3 tygodnie i pokazuje konsola, że jedna kreska z całego tego poziomu naładowania pada zeszła. Także czy oceniam to dobrze? Bardzo dobrze oceniam, bo słuchajcie, akumulatorek, który kosztuje 30 parę złotych, do 400 złotych, zależy gdzie go kupicie, możecie go kupić taniej, pasuje idealnie, naładował się, trzyma dobrze, działa bez problemu. Teraz nawet jeżeli, oczywiście nie wykonałem jakiegoś długoterminowego testu, bo to by trzeba było robić, nie wiem, rok czasu, pół roku, wiecie, żeby zobaczyć, czy on wytrzyma i jak długo te parametry swoje będzie trzymał. No to wyjdzie po czasie, tak? Natomiast jeżeli taki akumulator wytrzyma rok, to czy za 30 parę złotych, 40 złotych to jest źle? Wydaje mi się, że nie, że to jest dobra inwestycja, dlatego polecam tę baterię, ten akumulator Cameron Sino, polecam go, bo jest naprawdę spoko, bo ma dobrą cenę, bo jest dostępny, bo nie ma przesadzonej pojemności, bo się naładował, bo trzyma dobrze, bo na tą chwilę działa jak należy, wszystko jest super. Także mogę go śmiało polecić. Jak mówiłem, znajdziecie go tam, gdzie włączają niskie ceny, bo ja go tam kupiłem, ale pewnie w necie można go znaleźć taniej. Pewnie też są inne akumulatory, o których ja nie wiem, zamienników jest pewnie sporo, które też się pewnie sprawdzają. Pewnie jeden z Was sprawdził, taki akumulator używa i jest dobry, także dajcie znać, jakiego wy używacie zamiennika akumulatora w takim padzie Sixaxis od Playa trójki. Jestem ciekawy, czego wy tam używacie. No, a ja polecam tego, bo sam go sprawdziłem i uważam, że jest dobry. W tym odcinku to ma tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.